Sprawiedliwość, ale powtarzam, tych partii. Można przypuszczać, że to chodzi o pogłębienie tych procesów, które w naszym przeświadczeniu, to jest przeświadczenie wspólne, nie prowadzą do rozwoju Unii Europejskiej, Europy, ale prowadzą do głębokiego kryzysu, kryzysu, który zresztą już trwa, prowadzą do zjawisk, które z założeniami twórców Unii Europejskiej, a także praktyką pierwszych lat, czy nawet dziesięcioleci Unii Europejskiej nie mają nic wspólnego. Do superpaństwa, do już nie federalizacji, tylko po prostu centralizacji, no i przede wszystkim do przeprowadzenia rewolucji kulturalnej, która ma zniszczyć dotychczasowe struktury społeczne, struktury także począwszy od rodziny, dotychczasowe tradycje, można powiedzieć, stworzyć nowego człowieka. To jest ten typ inżynierii społecznej, który w historii się zdarzał, związany, związany był zwykle z rewolucjami różnego rodzaju.
My tej rewolucji po prostu nie chcemy. Uważamy ją za przedsięwzięcie, które jak wszystkie tego rodzaju zamysły w dziejach Europy i świata przyniesie tylko bardzo wiele nieszczęść, a przede wszystkim radykalne ograniczenie wolności. Wolności zarówno w wymiarze indywidualnym, jak i w wymiarze wielkich wspólnot, czyli wspólnot narodowych. Z jednej strony ten dokument zawiera akceptację dla samej idei Unii Europejskiej, założeń, a także zawiera pochwałę sukcesów, które zostały odniesione, ale z drugiej strony przestrzega przed tymi wszystkimi zjawiskami, stawia na suwerenne narody, na przestrzeganie europejskiego prawa, na zaniechanie tej agresywnej inżynierii społecznej. Takie jest tutaj użyte oświadczenie. To jest dokument, który mówi Europejczykom, że jest inna opcja, inna możliwość, inna droga. My liczymy na to, że z czasem tego rodzaju przedsięwzięcie, czy w postaci tego dokumentu, czy w postaci jakichś innych, ale o zbliżonej treści, będzie miało poparcie także innych formacji politycznych, bo ten ruch, ruch ludzi, którzy albo od dawna się przeciwstawiali temu kierunkowi, albo dopiero niedawno zauważyli, że to nie jest jednak dobra droga, jest coraz szerszy. I to jest, można powiedzieć, inicjatywa, która po wystąpieniu premiera Orbana w mediach europejskich, bo to już mamy za sobą, jest takim potężnym wsparciem dla tych wszystkich, którzy chcieliby zachować tradycję europejską, narody europejskie, ich różnorodność, ich bogactwo, a jednocześnie podtrzymać stałą, zinstytucjonalizowaną współpracę, wolność poruszania się, wolność gospodarczą i wreszcie chcą także podtrzymać, co chcę mocno podkreślić, wolność indywidualną. Wolność, która ma obejmować to wszystko, co tradycyjnie było rozumiane jako wolności i prawa obywatelskie. W tym oczywiście to prawo najbardziej podstawowe w demokracji, czyli prawo do zwierzchności narodu. A zwierzchność narodu to także zwierzchność konstytucji, bo jeżeli jest coś ponad konstytucją danego państwa, to znaczy, że zwierzchności narodu nie ma, że jest jakiś wyższy suweren. My tą zasadę odrzucamy, chociaż zgadzamy się na to, żeby w pewnym zakresie sprawy były decydowane wspólnie, ale rzeczywiście wspólnie i nie na zasadzie, że kto silniejszy, ten lepszy, że ci najsilniejsi tak naprawdę mają wyłączność na podejmowanie decyzji.
Te partie są różne, nie zawsze we wszystkim się zgadzamy, ale w tej sprawie są jednomyślne albo przynajmniej zupełnie bardzo bliskie jednomyślności. I dlatego sądzimy, że ten moment jest w dziejach Unii Europejskiej, w dziejach Europy ważny. I stąd to moje oświadczenie, stąd ten podpis pod deklaracją, którą Państwu albo już dostarczyliśmy, albo dostarczymy. I nasze przeświadczenie, że uczyniliśmy coś dobrego dla przyszłości Europejczyków, wszystkich narodów i dla przyszłości Europy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję, kłaniam się Państwu.